Czyli dlatego na przykład pewnie byłaś w Move'ie.
Też, ale chciałam wziąć udział, bo chciałam, żeby moja rodzina mogła sobie zarobić.
A, okej. W ten sposób. A bo tam jest chyba tak, że kapitan dostaje pieniądze i potem rozdziela to na całą resztę.
Rozdziela, no. Mhm.
Kapitan dostał najwięcej?
Nie, ja nic nie dostałam. <laughs> Nie.
<laughs> A kiedy pierwszy raz pomyślałaś sobie, że to nie może być tak, że ktoś bierze 80%, ty dostajesz 20%, albo tak naprawdę w ogóle nie masz kasy?
Zaczęło mi to przeszkadzać właśnie, jak nie miałam na jedzenie i też jak osoby z boku, z branży, jak się dowiadywały, to mówiły: ja pierniczę, Lexy, co ty podpisałaś, co to ma być, to jest niewolnictwo, o tak to nazwali.
Mhm.
Więc zaczęłam się zastanawiać, czy no zaczęło mi to przeszkadzać po prostu, jak naprawdę nie miałam na jedzenie, musiałam dzwonić do mamy, żeby mi przelewała na jedzenie. Wow. <laughs> To ja już nawet nie pamiętam takich rzeczy, ale no kłóciliśmy się o naprawdę dużo rzeczy i po prostu <laughs> tego ja nie pamiętałam.
<laughs> A to są twoje słowa.
Gdzie ja tak powiedziałam?
No, ci mogę nawet dokładnie powiedzieć, gdzie ty to mówiłaś. No dobra, ale to zaraz ja tego mniej więcej poszukam, a ty powiedz mi, jak ty przeżywasz rozstanie?
No.
To było tak, że ty leżałaś na kanapie, płakałaś i było smutno?